Wszędzie tam, gdzie wymagane są nadzwyczajne środki ochrony przeciwwybuchowej, potrzebne są bezpieczne, bezawaryjne i trwałe certyfikowane podzespoły. Z myślą o takich miejscach wdrożyliśmy innowacyjną serię opraw przeciwwybuchowych. Wielokrotnie nagradzane produkty ATM Lighting z serii EXF oraz EXL spełniają najbardziej restrykcyjne normy przemysłowe. Wszystkie oprawy z serii EXF posiadają hermetyzowane iskrobezpieczne moduły LED. Mogą być z powodzeniem stosowane w otoczeniu gazów z grupy wodorowej. Wytrzymałe korpusy wykonane z żywic poliestrowych wzmocnionych włóknem szklanym lub ze stali nierdzewnej. Hermetyczne klosze z polimetakrylanu metylu lub poliwęglanu stabilizowanego UV. Nasze oprawy cechują się wysokim stopniem odporności na udar. W ofercie ATM Lighting znajdują się ekstremalnie wydajne naświetlacze o bardzo wysokim strumieniu świetlnym. Opcjonalne wyposażenie to podzespoły kompatybilne z protokołem DALI, dającym możliwość monitorowania i sterowania oświetleniem. Służymy doradztwem i wspieramy klientów już na etapie projektowania inwestycji. Dzięki bardzo bogatej ofercie produkty ATM Lighting z serii EXF i EXL znaleźć można w najróżniejszych gałęziach przemysłu. ATM Lighting. Specjalistyczne oprawy oświetleniowe.